Marki były miejscem tegorocznego finału zimowego Poland Bike Marathon. Wcześniej kolarze ścigali się w Nieporęcie i Kobyłce. Popularność zimowego Poland Bike Marathon z roku na rok rośnie.
Tutaj też zaczynaliśmy w Markach pierwszy sezon, pierwszy wyścig, który startował, zadebiutował, można powiedzieć, około z frekwencją stu osób, a dzisiaj taka frekwencja jest razy cztery, więc widzimy, że z roku na rok przyspiesza tempa, progres duży peletonu. No i się bardzo cieszymy, że ludzi, coraz więcej ludzi jeździ na rowerach i, i to chyba jest bardzo fajne, bo ludzie chcą być zdrowi, chcą w kondycji, w, codzienno, w tym codziennym pośpiechu w świecie być i to jest chyba fajne, miłe.
Tegoroczny zimowy Poland Bike odbył się w wiosennej aurze.
W tamtym roku mieliśmy minus szesnaście, a dzisiaj mamy plus szesnaście, więc różnica temperatur przez cały rok trzydzieści stopni, więc na pewno kolarze ci widzieliśmy już na krótki rękaw startowali. To się nie zdarza o tej porze, o tej porze można powiedzieć przedwios-, przedwiosennej.
Jako pierwszy wystartował dystans fan, który liczył sobie sześć kilometrów. Pierwszy na mecie był Filip Surdyk.
Jak się jechało?
No dobrze. Trochę nogi bolały, ale dało, dałem radę.
Czy trasa była ciężka?
No szczególnie pod koniec była ciężka, było strasznie dużo błota.
Najszybsza na dystansie fan wśród dziewcząt była Natalia Wielgo.
Jechało się dobrze, trasa była, nie była tak bardzo wymagająca, było trochę górek, błota też było dużo, było też asfaltu trochę. Trenuję od y, trzech lat, y, lubię jeździć na rowerze, bo to mnie odpręża.
siedemnaście kilometrów dystansu mini najszybciej pokonał Robert Sawa.
Brałem udział w dwóch ostatnich wyścigach. Aż się pnie na język, żeby powiedzieć, że się udało, ale może to nieskromnie, ale się nie udało, bo ciężko na to pracowałem.
Jak dzisiejsza trasa? Czy było ciężko?
Było ciężko oczywiście. Klucz do zwycięstwa był złapać się tych najmocniejszych, którzy pojechali ten długi dystans. To są naprawdę klasowi zawodnicy. Udało mi się utrzymać im koła i tym sposobem przy rozjeździe już byłem sam i pędziłem do mety.
W najdłuższym dystansie Max o długości trzydziestu dwóch kilometrów zwyciężył Przemysław Gierczak.
No trasa była bardzo ciekawa, było dość dużo błota, przez to było ślisko, dużo te- technicznych elementów, no i bardzo wysokie tempo, bo rywale byli naprawdę bardzo silni dzisiaj.
Wyścig, wyścig zimowy, ale aura wiosenna.
Tak, tak, dzisiaj było wiosennie, ale to błotko jednak trochę przypominało, że to jeszcze jednak nie jest pełna wiosna.
A wśród kobiet najdłuższy dystans najszybciej pokonała Izabela Kamińska.
Ciężko, bo dużo błota.
To hard, hard trick udało się wygrać trzy razy.
Tak, taki był plan.
Brała pani też udział w Berciku.
Też, dwa razy.
A jak pani wspomina Bercika i występy w Markach?
E, bardzo pozytywnie. To są jedne z najfajniejszych tras w okolicach Warszawy i zawsze chętnie tu wracam.
Ostatnim punktem programu było wręczenie nagród w klasyfikacji generalnej całego cyklu. Najwięcej punktów uzyskał Łukasz Góralewski oraz wśród kobiet Izabela Kamińska. Burmistrz Jacek Orych zaprasza kolarzy na kolejne wydarzenia. We wrześniu będzie można rywalizować w letniej edycji Poland Bike Marathon, w lipcu w Memoriale Bercika.
W wakacje w lipcu przyciąga bardzo dużą liczbę zawodników na inną trasę, w drugim, w innym miejscu Marek, bardziej wymagającą, no ale takie są nasze mareckie tereny. Z jednej strony płaskie, długie, proste, a w innym miejscu podjazdy, zjazdy, zakręty, które no właśnie kolarze amatorzy bardzo lubią, więc myślę, że to jest nasz przepis na taką dużą frekwencję.